Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zajmiemy się witaminą B dwanaście, mianowicie siedmioma takimi głównymi objawami, że może Ci jej brakować. Moi drodzy, witamina B dwanaście jest niesamowicie ważna w naszym organizmie. Jeżeli mamy jej za mało, a wiele ludzi ma jej za mało niestety, ponieważ mamy kilka czynników, dlaczego mamy jej za mało. Pierwsza to jest pewna mutacja genu, o którym kiedyś robiłem film, gdzie prawie czterdzieści sześć procent ludzkości ją ma, przez co witamina B dwanaście się nie wchłania. Dodatkowo bardzo duża ilość ludzi w starszym wieku, niekiedy zaczyna się to już od czterdzieści pięć plus, ma poważne braki witaminy B dwanaście oraz niestety bardzo dużo ludzi, którzy odżywiają się wegańsko, również mają potężne braki witaminy B dwanaście. Moi drodzy, witamina B dwanaście jest niesamowicie ważna, ponieważ jest ona odpowiedzialna za wiele problemów neurologicznych w naszym organizmie. Kiedy po prostu zaczyna nam jej brakować, występują przeróżne właśnie takie problemy neurologiczne. Wyobraźmy to sobie tak, mamy kabel. Jak wiecie, kabel mamy w izolacji, żeby to pięknie, fajnie nam wszystko prąd przewodził, żeby tam nie było jakiegoś zwarcia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy ten, tej izolacji zaczyna brakować, to wtedy zaczynają się robić zwarcie, wybijają bezpieczniki, tego typu rzeczy. To większość chyba wie, że wtedy nie ma prądu, kiedy wybiją bezpieczniki. I u nas w organizmie jest podobnie, ponieważ B dwanaście pomaga właśnie w tworzeniu takiej osłonki na nasze nerwy. I kiedy nie ma tej osłonki na naszych nerwach, no niestety, ale no robią się też zwarcie, jak gdyby w cudzysłowie, w tych nerwach w naszym organizmie i występują przeróżnego rodzaju problemy w tym. Również B dwanaście jest bezpośrednio odpowiedzialne za produkcję krwinek czerwonych. Kiedy mamy jej za mało, mamy za mało krwinek czerwonych, czyli co? Mamy za mało tlenu w organizmie. Dokładnie, nasze komórki nie są dotlenione. Co za tym idzie, większość ludzi pewnie już pamięta z poprzednich filmów, gdzie mówiłem, gdy organizm nie jest dotleniony, niestety bardzo często rozwija się coś właśnie nowotworowego, ponieważ brakuje po prostu powietrza. Prosto tak mówiąc, w cudzysłowie, naszym komórkom i one się zaczynają niestety, ale dusić.
Dobrze, mamy jeszcze dwie formy witaminy B dwanaście, które są tutaj bardzo ważne dla nas, jeżeli chcemy ją suplementować. Pierwsza to jest sztuczna witamina B dwanaście i tutaj trzeba patrzeć na składy, ponieważ ona się będzie nazywała cyjanokobalamina. To jest witamina B dwanaście, która jest sztuczna. Nie zawsze się dobrze wchłania i warto lepiej jej po prostu nie używać. To jest moje zdanie tutaj. Naturalną witaminą B dwanaście to jest metylokobalamina. Tego patrzcie sobie na składy, jeżeli będziecie jakąś kupować, i bierzcie metylokobalaminę. Co dodatkowo jeszcze jest bardzo ważne, wiele ludzi ma problemy niestety z całym przewodem pokarmowym, jelita, tego typu rzeczy i żołądek, i niestety, ale wtedy po prostu może nam się nie wchłaniać ta B dwanaście również bardzo dobrze i będą z tego problemy. Ponieważ no, kupimy sobie drogą B dwanaście, a później będziemy mogli ją wyrzucić do kibla. Moja tutaj taka rada jest, używajcie po prostu B dwanaście w kroplach, które dajecie sobie pod język. Są też w kroplach do nosa, można znaleźć w tabletkach też do ssania. Jednak z tymi do ssania uwaga na składy, ponieważ bardzo często są tutaj dodawane aromaty smakowe, jakieś słodziki, tego typu rzeczy. Więc po prostu używać najlepiej w kroplach pod język i trzymać to jak najdłużej pod tym językiem, żeby się jak najwięcej mogło wchłonąć, ponieważ B dwanaście bardzo dobrze wchłania się przez błony śluzowe. A teraz przejdźmy sobie do tych siedmiu objawów, które możemy zauważyć u siebie, które dają nam bezpośrednią taką jak gdyby już oznakę, że może nam brakować witaminy B dwanaście. Pierwsza z nich to jest blada skóra. Bardzo często mogliście pewnie kogoś zauważyć, że idziecie gdzieś na ulicy i nagle widzicie kogoś, kto jest totalnie biały jak ściana praktycznie. Lub ma też nawet taki lekko żółtawy odcień skóry. Moi drodzy, to jest jeden z takich objawów, że może nam brakować nam witaminy B dwanaście, jednak też może mieć często wpływ z nowotworem, więc tutaj trzeba po prostu zrobić głębsze badania. Dlaczego? Ponieważ mamy właśnie za mało krwinek czerwonych i skóra ma właśnie wtedy taki bladawy odcień. Drugi objaw to jest taka słabość, że nic ci się nie chce, cały czas jesteś śpiący, po prostu nie masz siły. Pomimo, że się wyśpisz, wstajesz i dalej nie masz siły. To również jest związane bardzo często z brakiem B dwanaście, ponieważ po prostu no, twój organizm nie jest do końca dotleniony, bo masz też znowu za mało tych krwinek czerwonych. I niestety, ale z tym to się później wiąże, że no jest jak jest. Trzeci objaw to jest właśnie typowa taka depresja może wystąpić, jakaś taka nerwowość, taka huśtawka nastrojów tutaj też również może występować. Niekiedy występują obsesje jakieś, yy, Wiecie, tutaj na przykład bardzo często u ludzi starszych występuje coś takiego, na przykład mąż był całe życie zadowolony ze swojej żony, ufał jej wszystko, a nagle, kiedy on tam ma gdzieś sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt lat, jego żona również tyle ma, on sobie zaczyna wmawiać do głowy, że jego żona go zdradza z kimś innym. I pojawiają się tutaj wielkie problemy później z tym wszystkim i to jest już właśnie taka obsesja jak gdyby. Czwartym takim objawem to są bardzo często problemy w jamie ustnej. Jakiegoś rodzaju afty, które nam się też bardzo często pojawiają. Uwaga, one mogą być też związane z brakiem witaminy C niestety. Ale jednym z takich innych objawów to jest taki bardzo mocno czerwonawy język, który widać, że jest lekko tak jak gdyby obrzęknięty. Po czym to też widać? Kiedy go wystawimy, mamy odbicie zębów jak gdyby po bokach, na lewo i na prawo. Wtedy można to zobaczyć. To oznacza też, że po prostu możemy mieć braki witaminy B dwanaście w naszym organizmie. Jest to takim jak gdyby no bezpośrednim objawem, który to pokazuje. Następnie mamy piąty objaw, to są problemy neurologiczne już tutaj. Uwaga, są to problemy przeważnie nieodwracalne. Jeżeli będziemy mieli przez dłuższy czas braki witaminy B dwanaście, dochodzi do uszkodzeń w nerwach, których nie da się już cofnąć. Miejcie to po prostu na uwadze. To są na przykład jakieś mrowienia gdzieś w palcach czy w nogach, jakby ci jakieś mrówki chodziły w różnych częściach ciała, niewiadomego pochodzenia bóle różnego rodzaju, takie neurologiczne, że nagle gdzieś cię tam coś boli, tam cię boli, tam cię boli. Neuropatia na przykład również bardzo często jest z tym związana tutaj. Jakieś zaniki czucia, także nagle nie czujesz swojego palca, czy nie czujesz swojej nogi, tego typu rzeczy. Tutaj bardzo często też właśnie do takich rzeczy dochodzi. Niekiedy starsi ludzie, mm, którzy byli gdzieś już tam pod jakąś opieką, którzy no nie potrafili wyjść jak gdyby do toalety, mieli takie braki B dwanaście, że kiedy im się podało naprawdę te B dwanaście, to nagle ci ludzie potrafili zrezygnować z tego pampersa i potrafili znowu sami zajść do toalety. Na tyle ważne jest B dwanaście, taką po prostu zrobiło to tutaj robotę, że ci ludzie znowu potrafili sami wyjść do tego kibla, gdzie wcześniej nie mogli, a wystarczyło podać tylko te B dwanaście. Taka robota po prostu, którą robi B dwanaście. Szóstym objawem takiego właśnie braku witaminy B dwanaście może być również E, osłabiony wzrok, widzenie za mgłą, że ciągle ci się bardzo szybko pogarsza wzrok. Nie wiem, byłeś pół roku temu, kupiłeś okulary, gdzie wcześniej ich nie nosiłeś, nagle za pół roku znowu wzrok ci się pogorszył, znowu musisz iść następne okulary wymieniać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj również warto właśnie mieć na uwadze ten brak B dwanaście. I jeszcze jeden taki objaw, który tutaj teraz mamy w tym wszystkim, to szybki puls, moi drodzy. Kiedy mamy bardzo szybki puls, z niewiadomych przyczyn, nawet i przy siedzeniu, lub kiedy tak sobie wstaniemy i on nagle wylatuje gdzieś tam w kosmos, że już go tam prawie go nie widać, tak daleko poleciał, to również może być to właśnie przyczyną brak witaminy B dwanaście. Dlaczego? Ponieważ mamy za mało krwinek czerwonych. Nasz organizm dostarcza wtedy za mało tlenu wszędzie, do wszystkich komórek. Co robi serce? Automatycznie zwiększa swoje tempo, czyli ilość uderzeń, po to, żeby dostarczyć jak najwięcej ilości B dwanaście tymi czerwonymi krwinkami, które jeszcze ma. Moi drodzy, to są takie jedne z najważniejszych objawów, które można po sobie zobaczyć. Jeżeli masz jakiekolwiek, to warto to zdiagnozować. Są laboratoria, gdzie można sobie zrobić badanie na poziom witaminy B dwanaście. Tutaj bez problemu takie rzeczy robią. Czy to jest refundowane? Nie mam zielonego pojęcia, bo się nie znam na tym, bo nie uczęszczam do takich rzeczy. <laughs> Także można to sobie tam sprawdzić i wtedy macie stuprocentową pewność, czy brakuje Wam witaminy B dwanaście. Jeżeli Wam jej brakuje, to patrzcie za metylokobalaminą, moi drodzy. Bardzo ważna rzecz. No cóż, ja z moich rzeczy dodam tylko tyle, że na przykład yy, witamina B dwanaście jest na warzywach i owocach, takich, na których na przykład nie było oprysków i bardzo często nie były myte. Wiecie, jak kiedyś taki dziadzio wychodził na pole i sobie marcheweczkę wybierał i sobie ją jadł, gdzie ją tylko tam, wiecie, rękami obsztrykał z tego piasku, z wszystkiego i po prostu jadł, nie mył. I ja tak jem moje zioła tutaj w ogrodzie. Nigdy ich nie myję, nigdy. Zawsze je zjadam tak, jak one są po prostu, bo moja ziemia nie jest pryskana, więc ja już tutaj jestem w stanie dostarczyć sobie B dwanaście. Na pewno nie jest to tyle B dwanaście, żeby mi starczyło, bo sobie jeszcze też suplementuję B dwanaście, ale każde troszeczkę zawsze coś tutaj daje, jak to się mówi. Dobra, to by było na tyle. Na koniec przypomnę jeszcze tylko info o konkursie, że trwa tutaj konkurs dla wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzieli, mogą sobie wysłuchać jeszcze tej minutki.
A kto już usłyszał, to to już tyle, więcej już ciekawego tutaj nie będzie. Miłego dzionka Wam życzę, trzymajcie się, hej. I moi drodzy, e, mamy konkursik teraz współpracą ze sklepem, którą tutaj mamy, e, z jednym. Ma bardzo fajne produkty, e, różnego rodzaju poduszki, materace, kołdry, na przykład tego typu rzeczy, czy też bardzo fajne absorbery, które tutaj już wiele filmów o nich Wam robiliśmy. E, w opisie tego filmu macie linki do całych zestawów lub też pojedynczych sztuk tutaj tych różnych produktów, które możecie tam sobie znaleźć. Macie tam kody rabatowe, wszyściuteńko, i kupując cokolwiek teraz tutaj w tym sklepie i wpisując w uwagach do zamówienia konkurs z szamanem i później do dwudziestego czwartego sierpnia zostawiając nam tutaj gdzieś jakiś komentarz pod jakimkolwiek filmem na temat produktów, które tam zakupiliście, to my będziemy kogoś później wybierać, kto otrzyma bon na sześć tysięcy złotych do tego sklepu i będzie mógł sobie kupić co tylko chce tam w tym sklepie za ten bon. Także to by było na tyle. Ja Wam życzę wszystkim miłego dzionka. Trzymajcie się. Hej!